Cześć, witajcie na kanale Ogrodowe Sprawy. Dzisiaj zapraszam Was na spacer po tym jesiennym ogrodzie. Obejrzymy sobie trawy, byliny, a także krzewy w październikowej odsłonie. A na sam koniec tego odcinka zdradzę Wam rąbek tajemnicy na temat tego, czym zajmowałam się tutaj przez ponad dwa tygodnie i co doprowadziło mnie do totalnego wyczerpania fizycznego, ale i ogromnej satysfakcji ogrodniczej. Zapraszam na ten odcinek. Ale zanim oprowadzę Was po rabatach, chcę Wam podziękować, że jesteście, że komentujecie, subskrybujecie, lajkujecie, bo to niesamowicie mnie napędza do dalszego nagrywania, no i pomaga dalej budować ten kanał. Środek jesieni to dla mnie czas szczególny, ponieważ cały ogród zmienia się bardzo dynamicznie. W zasadzie z dnia na dzień, a czasem nawet z godziny na godzinę. Przyglądając się czy to fragmentom ogrodu, czy poszczególnym roślinom, możemy zauważyć, jak różnią się one w zależności od stopnia nasłonecznienia czy pory dnia. Na trawniku mamy coraz więcej prześlicznych liści w cudownych kolorach, no i jeszcze te mgliste poranki. W listopadzie nie jest już tak pięknie, a październik to jest jeszcze czas, kiedy rośliny wyglądają ładnie, w miarę świeżo, ale już mają ten jesienny wygląd. Chcę Wam zatem pokazać mój ogród, zarówno jego fragmenty, jak i poszczególne rośliny i to, jak wygląda właśnie teraz, ponieważ za tydzień będzie to już wyglądało zupełnie inaczej. Na początek chcę Wam pokazać miskanty w odmianie Silberspinne. Mam ich u siebie sześć sztuk, rosną cudownie i to jest właśnie teraz ich moment, najlepszy czas w ciągu całego sezonu. Jest to miskant, który nie rośnie bardzo wysoko, nie jest bardzo ekspansywny. Jego pióropusze właśnie zaczynają się robić takie um, bardzo puszyste i srebrzyste. Cudownie poruszają się przy najmniejszym powiewie wiatru, wprowadzają fajny szum w ogrodzie, ale jak widzicie, są jeszcze pędy, które dopiero zaczynają e, kwitnąć, więc jeszcze troszkę czasu minie, aż one wszystkie będą takie piękne i puszyste. Te miskanty są u mnie od paru lat. Kupiłam dwie sztuki, teraz mam ich już sześć. Są to rośliny bezproblemowe. W zasadzie poza posadzeniem nie wymagają od nas niczego. Oczywiście co parę lat trzeba je podzielić.
Więc za jakiś czas z jednej sztuki możemy ich mieć już kilka. Ta odmiana miskanta nie dorasta w momencie kwitnienia wyżej niż do dwóch metrów, co powoduje, że można ją śmiało sadzić z innymi wyższymi odmianami tych traw. U mnie nie ma miejsca tutaj na wyższe miskanty, ale za to skomponowałam ją z rozplenicą japońską. Uważam, że to jest bardzo fajny duet, bardzo wdzięczny, więc jeżeli macie mniejsze ogrody albo małe rabatki, tak jak ta moja, to śmiało możecie posadzić tą trawę z tą. Trawy z trawami wyglądają pięknie, ale jeszcze lepiej, jeśli dosadzimy im rozchodników okazałych. To są piękne rośliny, które poprzez późny termin kwitnienia wspaniale wpasowują się w termin kwitnienia traw ozdobnych, czy to rozplenic, czy miskantów. Przez swój zupełnie inny pokrój niż mają trawy ozdobne, fantastycznie różnicują nam wygląd rabat. No i, co najważniejsze, są totalnie bezproblemowe. Tak jak trawy, nie wymagają od nas praktycznie niczego, ani podlewania, ani specjalnego nawożenia, więc jeśli chcecie mieć fajną jesień w ogrodach, postawcie na właśnie rozchodniki okazałe, no i jakiekolwiek trawy ozdobne. Tutaj możecie zobaczyć duet rozchodników okazałych z nieco niższą trawą, bo mam tu ostnicę cieniutką Pony Tails. Takie zestawienie bardzo mi się podoba i jest kompletnie bezobsługowe przez cały rok. Pięknie wygląda, więc z tego kawałka tej rabaty jestem zadowolona. Natomiast, jak widzicie, za mną po usunięciu już części roślin jednorocznych jest nie za ciekawie, więc wpadł mi taki pomysł do głowy, żeby wiosną przesadzić tutaj na to miejsce za mną dwa, może trzy miskanty z mniejszej mojej rabatki, bo marzy mi się taki widok falujących, srebrzystych kwiatostanów na tle właśnie tej zielonej ściany stój. Zwłaszcza jeżeli dołem będzie taka piękna buraczkowa fala. W tym miejscu po usunięciu wielu roślin jednorocznych pojawiło się pole do popisu, więc wczoraj przesadziłam między innymi Clematisa Veronica's Choice. W końcu będzie miał więcej słońca i przestrzeni, bo do tej pory był przyduszony przez różę Lavender Lassie. Przesadziłam też kilka bylin, bo jak wiadomo październik to najlepszy miesiąc na przesadzanie roślin, więc już nie mogę się doczekać wiosny i tego efektu, jaki tutaj się na pewno pojawi. Jestem przekonana, że będzie pięknie. Pewnie zastanawiacie się, co tu jeszcze robi ten kosmos, bo wiem, że nie wygląda pięknie, ale nie miałam sumienia go wczoraj wyrzucić. Reszta poleciała na kompost, było tego aż dwie taczki, natomiast ten jeden ze względu na to, że ma jeszcze piękne kwiaty, został na parę dni. Jakoś tak y, Jestem przyzwyczajona do tego, że kosmosy są z nami aż do pierwszych przymrozków, natomiast w tym roku one poległy dużo wcześniej. Przez upalne i suche lato, a później cały mokry wrzesień z ulewnymi deszczami praktycznie codziennie, one miały mocno pod górkę, co jest bardzo widoczne, e, zwłaszcza na ich liściach. No bo kwitnąć kwitną, natomiast przez to, że e, liście się osypują i wyglądają jakby uschły, no nie prezentują się zbyt dobrze. Ale kiedy go usunę, nadal będę się cieszyła z ostróżeczki jednorocznej. To jest odkrycie tego roku, e, fantastyczna roślina, której na pewno nie zabraknie u mnie w kolejnym sezonie. Zobaczcie, ile jeszcze ta ostróżeczka ma pąków. Mnóstwo. No i jak pięknie się jeszcze komponuje z tym białym kosmosem. Mimo że mamy październik, w naszych ogrodach wciąż mamy całkiem spore grupy roślin, które nam kwitną. Między innymi, chyba przede wszystkim, astry krzaczaste. Ten mój okaz rośnie tutaj chyba od trzech lub czterech lat. Pięknie się rozrasta, a w tym roku dodaję mu jeszcze uroku ta Gailardia. Ten mój aster kwitnie tutaj już bardzo długo, no bo jest to aster krzaczasty. A jak wiadomo, jest on dużo wcześniejszy od tych nowobelgijskich czy nowoangielskich. I co ważne, jest od nich dużo niższy, przez co nie muszę go podpierać. Dziś w nocy ma być przymrozek, ale mam nadzieję, że jakimś cudem prognozy się nie sprawdzą, bo jak na razie tej jesieni pogoda była sprzyjająca, co bardzo mocno poczuł mój miskant variegatus. Tylko popatrzcie. Pierwszy raz, odkąd go mam, a mam go chyba już około siedmiu lat, być może zakwitnie. Może mu się uda, więc trzymajcie kciuki, aby prognozy się nie sprawdziły i aby nie było tego przymrozku. Mimo że mamy październik, w naszych ogrodach wciąż jest kolorowo. Po pierwsze za sprawą ciągle kwitnących roślin, a po drugie cudnie przebarwiających się liści. Spójrzcie tylko na moje hortensje bukietowe w odmianie Silver Dollar. Czyż nie są piękne? Kwiaty ciągle są jeszcze kolorowe, a do tego krzewy dostały cudownych cytrynowych liści. W tym kawałku ogrodu kolorystyka zmieniła się diametralnie.
zaledwie chyba w trzy dni. I to nie tylko za sprawą tych hortensji, ale i jak widzicie liści hosty Patriot. One są w sezonie przepiękne, biało-zielone, a teraz jesienią przybierają taki złoty kolor. A to oznacza, że już tylko krok dzieli nas od tego, aby uschły i były do posprzątania. Za mną, między hortensjami, możecie zobaczyć, że całkiem suche są już jeżówki. W tym sezonie bardzo wcześnie się zestarzały, ale ja ich nie usuwam co roku aż do wiosny, bo chcę, żeby sobie skorzystały ptaki. Więc nawet w takiej formie zasuszonej przy hortensjach wyglądają całkiem nieźle. W moim ogrodzie po dłuższej przerwie niektóre z róż wreszcie zaczęły kwitnąć. Troszkę późno, no ale lepiej późno niż wcale. Między innymi Passtella, którą widzicie przede mną. Jest obsypana cała pięknymi, jasno-różowymi kwiatami, no i wydaje się, jakby zupełnie nie miała zamiaru przestać kwitnąć. Mam nadzieję, że dzisiejszy zapowiadany przymrozek, który ma wynosić aż minus cztery, nie skasuje tych kwiatów. Zastanawiam się nawet, czy jej nie przykryć, bo ten przymrozek ma być tylko w jedną noc, no a później mam nadzieję na piękną, złotą jesień. Ale róża Passtella to nie jedyna roślina, z której się cieszę na tej rabacie. Kolejna to cudowny, kochany przeze mnie trzcinnik krótkowłosy. Wspaniała trawa, nie tylko za sprawą pięknych kwiatostanów, ale i przebarwiających się źdźbeł. Szkoda tylko, że kwitnie e, zaledwie chyba siedmioma kwiatostanami, ale jest to jej pierwszy rok kwitnienia, więc teraz będzie coraz lepiej. Do grupy róż, które kwitną do samego końca sezonu, na pewno należy zaliczyć różę Ascot. To jest cudowna odmiana, kwitnąca u mnie od wielu lat co roku, takimi właśnie bardzo pełnymi, wręcz napakowanymi płatkami, kwiatami, które pachną nieziemsko. Kwiaty do złudzenia przypominają te u piwonii, tylko mają taki, e, wydaje mi się, bardziej intensywny kolor, wręcz purpurowy. Zapach cudowny, więc e, jeśli szukacie pachnącej róży o bardzo intensywnym kolorze, pełnej, z wielkimi kwiatami, to poszperajcie w internecie na temat róży Ascot. Na mojej różance jest jeszcze jedna róża, która wciąż cieszy kwiatami. Jest to odmiana Bonika osiemdziesiąt dwa. Ona co prawda nie ma tak dużych ani tak pełnych kwiatów jak u odmiany, którą pokazywałam Wam wcześniej, ale ja uważam, że również jest urocza. Co prawda nie pachnie, ale jej kwiaty są jakoś tak y, pięknie wdzięczne. Tak można to określić. Kwitnie takimi y, całymi bukiecikami do samiuteńkich mrozów, no i prawie nie choruje. U mnie ma lekką czarną plamistość, ale z uwagi na to, że rośnie w całkiem mocno zacienionym miejscu, to radzi sobie całkiem nieźle. Opowiadając Wam o różach, które kwitną do samej zimy, nie mogę pominąć tej odmiany. Jest to Artemis, cudowna róża, bardzo zdrowa, kwitnąca całymi takimi, jak widzicie, bukietami aż do zimy. Na jednym pędzie kwiatów może być nawet około czterdziestu. Kwiaty są przepiękne, całkiem pełne, kremowe, a czasem przybierają jeszcze taki lekko różowy odcień. Jest urocza i naprawdę warta polecenia. Kółko bukszpanowe niewiele się zmieniło. Jest w zasadzie tak samo zielone jak latem. Nie zyskało żadnych jesiennych rumieńców, ale wydaje mi się, że to całkiem jest w porządku, ponieważ w ogrodzie dookoła jest bardzo dużo roślin, które się przebarwiły. Na przykład ta magnolia Alba Superba i ten miskant Giganteus. Gdyby magnolia była już bez liści, a miskant był już cały brązowy, razem z tymi czarnymi już jeżówkami wyglądałoby to wszystko bardzo zimowo. Natomiast teraz mamy jeszcze jesienny spektakl. Oprócz bukszpanów, tuj, werben czy róż, całkiem zielone są jeszcze niektóre odmiany funki, na przykład Iron Gate Glamour. Ona wygląda prawie jak w lecie. Zupełnie inaczej niż na przykład Blue Angel. Ta odmiana jest już bardzo rozłożona, cała pomarańczowa, no i lada dzień zacznie przysychać. Tak samo Crossa Regal, a Iron Gate Glamour wygląda całkiem świeżo. Wszyscy szukamy do swoich ogrodów roślin o możliwie największych, najefektywniejszych kwiatach, które będą robiły wrażenie. Natomiast ja chcę Was zachęcić do wprowadzania roślin o małych, niepozornych kwiatach, ale bardzo licznych, zwłaszcza takich roślin, które kwitną do późnej jesieni.
Na przykład smagliczki. Smagliczka nadmorska to jest roślina, której mam u siebie w ogrodzie na różnych rabatach bardzo dużo. Tylko spójrzcie, jak potrafi efektywnie kwitnąć i ładnie się rozsiewać. We wstępie tego odcinka obiecałam Wam, że zdradzę Wam odrobinę tajemnicy, a więc to, czym zajmowałam się wraz z rodziną przez ostatnie dwa tygodnie. No więc patrzycie właśnie na fragment nowej rabaty, wielkiej rabaty, e, którą robiłam wraz z dzielnymi członkami mojej rodziny. Mam nadzieję, że niedługo będę mogła Wam się pochwalić całością, a tymczasem żegnam się z Wami, ponieważ jest już bardzo zimno, więc zachęcam Was do subskrybowania, komentowania, bo na każdy komentarz odpowiem, lajkowania, no i do zobaczenia w kolejnym odcinku.